Dla nas bardzo ważne jest, aby zielonogórzanie oddychali czystym powietrzem i od dwa tysiące osiemnastego roku sukcesywnie wprowadzaliśmy do naszego taboru autobusy elektryczne. Rozpoczęliśmy od czterdziestu trzech autobusów marki Ursus. Dlatego zachęcamy do korzystania z komunikacji miejskiej. Mniejszy ruch samochodów, nawet nie tylko z komunikacji miejskiej, także z rowerów miejskich, z hulajnóg. Odciążenie ruchu na ulicach pozwoli też na bardziej punktualną komunikację miejską dla naszych pasażerów, pozwoli też nam jeździć częściej i sprawniej. Obecnie dysponujemy sześćdziesięcioma dziewięcioma autobusami elektrycznymi, cztery autobusy przegubowe, pięćdziesiąt siedem autobusów dwunastometrowych. Mamy też minibusy, dzięki którym wjeżdżamy w osiedla. Zalety tych autobusów to przede wszystkim jest to, że nie kopcą, nie, nie dymią, nie smrodzą. Jak przypomnimy sobie, jak wyglądały nasze, jak jechało się z autobusem sześć lat, siedem lat temu, to możemy sobie przypomnieć, że był to czarny dym. Wymagał, żebyśmy na przykład w samochodzie zamykali wlot powietrza, tak, żeby, żeby nie czuć tego, tego zapachu. Natomiast obecnie za autobusami można bez problemu jechać, nic się złego nie dzieje. I myślę, że jest to bardzo ważne dla mieszkańców miasta. Współpracujemy w zakresie ładowania autobusów z zielonogórską firmą Ekoenergetyka, która od początku powstania projektu nam pomaga i nas wspiera. I dzięki, te, dzięki też stacjom szybkiego ładowania na pętlach możemy doładowywać autobusy na kolejne kursy. Zależy nam na tym, żeby jak najwięcej autobusów było zasilane energią elektryczną, ale też energią z odnawialnych źródeł energii. Obecnie korzystamy z fotowoltaiki, z dachu, z paneli fotowoltaicznych, które są zainstalowane na dachu naszej zajezdni. Natomiast w planach mamy jeszcze wybudowanie magazynów energii, bo autobusy zjeżdżają wieczorami, w ciągu, ładujemy je w nocy, także żeby lepiej wykorzystać tą fotowoltaikę, konieczna będzie instalacja magazynów energii, a dodatkowo też zapewnienie stacjom na mieście. Mamy dwanaście stacji szybkiego ładowania na mieście, na różnych pętlach autobusowych i też one będą zasilane z tej energii zielonej.
Zielona Góra dysponuje bardzo szerokim wachlarzem osób uprawnionych do bezpłatnych przejazdów. Między innymi są to dzieci do dwudziestego, dzieci, uczniowie do dwudziestego roku życia, są to studenci, są to osoby powyżej siedemdziesiątego roku życia, ale też należy pamiętać o tym, że bilety, że cena biletu jednorazowego nie była podnoszona od dwa tysiące jedenastego roku. Bilety są u nas bardzo tanie, a dodatkowo w ostatnich miesiącach została wprowadzona kolejna nowość. Ten bilet jednorazowy za trzydzieści trzy złote jest ważny przez sześćdziesiąt minut, możemy się nim dowolnie przesiadać i korzystać z różnych autobusów na różnych trasach. I plany mamy da-, dalsze, zakup kolejnych autobusów elektrycznych, aż osiągniemy sto procent, ale też rozbudowa farm fotowoltaicznych na pętlach autobusowych, które pozwolą również zielonym prądem zasilać autobusy na pętlach. No my, tak jak powiedziałem wcześniej, no za-, zależy nam na tym, żeby jak najwięcej autobusów było zasilane energią elektryczną, ale też energią z odnawialnych źródeł energii. Tak? Już w tej chwili na, na dachu naszej zajezdni mamy panele fotowoltaiczne, którymi, dzięki którym zasilamy nasze autobusy w tak zwaną czystą energię. I plany mamy da-, dalsze, zakup kolejnych autobusów elektrycznych, aż osiągniemy sto procent, ale też rozbudowa farm fotowoltaicznych na pętlach autobusowych, które pozwolą również zielonym prądem zasilać autobusy na pętlach. Te działania oczywiście mają na celu zachęcanie y, mieszkańców do korzystania z komunikacji miejskiej. Y, tutaj wspomnę, że siatka połączeń od, y, ciągle jest rozbudowywana, także, także w ostatnim roku do wielu nowych miejsc dojechaliśmy, na wielu trasach częstotliwość kursów została niemalże podwojona. Także zachęcamy mieszkańców, żeby zostawiali swoje samochody, korzystali z komunikacji miejskiej. Dzięki temu będziemy wszyscy oddychać czystszym powietrzem w mieście.